Cześć, nazywam się Natalia Świenc, jestem instruktorem kettlebell, członkiem sportowej grupy Nord City, instruktorem fitness, a także trenerem personalnym.
Cześć, nazywam się Marcin Bochenek, jestem założycielem i głównym trenerem grupy sportowej Nord City. Należę do członków zarządu Polskiego Stowarzyszenia Kettlebell i Fitness oraz oboje jesteśmy pasjonatami, miłośnikami treningu funkcjonalnego z użyciem takich przyrządów jak ciężarki kettlebell. Zapraszamy, chcemy Wam pokazać nasz świat. Znajdujemy się w Fitness Leon Gdańsk, prawdziwej kuźni treningu funkcjonalnego, miejsca dla pasjonatów i ludzi, którzy naprawdę lubią dostać w kość. Zapraszamy. Zanim przejdziemy do części praktycznej e, ćwiczeń z ciężarami kettlebell, chciałem powiedzieć kilka słów, skąd one się wzięły w obecnej e, wersji świata fitness oraz treningu funkcjonalnego. Nasi ojcowie znają je z jednostek wojskowych, nasi dziadowie pamiętają jeszcze je z targów rolniczych, gdzie ważyły, no, ważono nimi towary na wymianę. W obecnym świecie dzięki Pawłowi Tchatsulinowi, byłemu wojskowemu rosyjskiemu po rozpadzie związku, który wyemigrował do Stanów i zaczął tam promować ketle, drogą okrężną wróciły zza oceanu do Europy, gdzie zebrały sobie olbrzymie grono zwolenników i stały się nieodzowną częścią treningu funkcjonalnego. Sekret tych ciężarków polega na tym i różni tym je od hantli, że mają zmieniony środek ciężkości, czyli nie rozkładają się symetrycznie wedle rączki, która powinna być osią symetrii. Jest wiele szkół treningu przy pomocy tych odważników. My chcemy Wam pokazać naszą wersję, wersję Nord City oraz Polskiego Stowarzyszenia Kettlebell i Fitness, czyli wersję aerobową, kształtującą wytrzymałość oraz dynamiczną siłę, tak potrzebną i przy sportach walki, i przy wszystkich innych odmianach sportów wytrzymałościowych. Dobór ciężarków kettlebell zależy od tego, co chcemy z nimi trenować, w jaki sposób oraz jakie są nasze warunki fizyczne i motoryczne. Uważam, że każdy średnio wysportowany chłopak powinien zacząć od ciężarka dwanaście lub szesnaście kilo, a każda dziewczyna powinna zacząć od ciężarka osiem dwanaście kilo, ponieważ w kettlebell część techniki jest wymuszana obciążeniem. Używając zbyt lekkich ciężarków, nie nauczymy się poprawnej techniki, będziemy powielać te błędy w przyszłości. Ciężarki kettlebell mają różne formy, kształty, lecz łączy je to samo. Zmieniony środek ciężkości.
Bez względu na jakość wykonania, kolor, e, dobieramy je pod względem uchwytu oraz obciążenia. Zaczynają się one od dwóch i pół kilo, a kończą na czterdziestu. Każdy powinien dobrać go pod swoją motorykę oraz to, co chce z nimi ćwiczyć. Ja używam do treningów aerobowych kuli szesnaście dwadzieścia kilo, do treningów siłowych od dwudziestu czterech do trzydziestu dwóch kilo. Natalia na ogół używa kuli dwanaście kilo do treningów aerobowych, podobnie do siłowych progresywnie dobiera cięższe kule. W różnych sklepach internetowych mamy wiele różnych firm oferujących nam tego typu hantle treningowe. Na co zwracamy uwagę? Na to, by rączka była wygodna, na to, by można było zmieścić przynajmniej po części dwie dłonie w środku, na to, żeby różne firmy mają dziwne kąty, dziwne kanty na kulach. Trzeba na to uważać. Kula powinna być opływowa i wygodna do ręki. Na rynku mamy wiele rodzajów kettlebell, różnią się one jakością wykonania oraz firmą, która je promuje. Średni ciężarek szesnastokilowy to jest koszt od stu do dwustu złotych i w tym przedziale możemy kupić bardzo dobry sprzęt. Posiadamy też na rynku ciężarki plastikowe, są one czysto fitnessową formą, nie wszystkim odpowiadającą, ponieważ część ludzi lubi mieć żeliwo w rękach i takim żeliwem trenować swoją siłę i charakter. W odróżnieniu od zwykłej siłowni, na której trenujemy izolowane partie mięśniowe, trening kettlebell zapewnia nam wszechstronny trening całego ciała, co przekłada się na zbudowanie bardzo ładnej, przyjemnej sylwetki, wzmocnienie naszej dynamicznej siły oraz wytrzymałości. Ciężarek kettlebell możemy zabrać ze sobą na działkę, możemy mieć w domu, możemy trenować nim na siłowni. Wszędzie tam, gdzie mamy go ze sobą, mamy swoją własną siłownię i możliwość zrobienia sobie bardzo dobrego, bardzo efektywnego treningu. To byłoby na tyle wstępu odnośnie kettlebell, krótkiej historii oraz podstaw doboru obciążenia. Zapraszam Was do komentowania, zadawania nam pytań. Wspólnie z Natalią będziemy odpowiadali na Wasze pytania. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków, gdzie będziemy pokazywali i zaznajamiali Was z technikami bezpiecznego treningu kettlebell i wszelkimi zagadnieniami treningu funkcjonalnego z tym związanymi.